Cześć wszystkim, tu Agnieszka, witam bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na nowy odcinek. Dzisiaj będzie odcinek typu szybki i Get Ready With Me. Mamy dzisiaj wyjazd, więc postanowiłam, że zrobię sobie z wami makijaż. Zaczynam od nałożenia pielęgnacji. Zaczynam od mojego ulubionego podkładu, jakim jest Estée Lauder Double Wear. Ja mam w odcieniu jeden N dwa Ecru. Hmm. Minus tego podkładu jest taki, że nie ma pompki. Znaczy mogłabym sobie dokupić, ale zawsze mi szkoda kasy. Coś mi ugryzło, bo czuję, że mnie swędzi. Korektor Sephora. Połączymy sobie go z korektorem Collection Lasting Perfection, czyli to, co zawsze używam. Jeszcze trochę jestem opalona, ale yy, już mi powoli schodzi. Jeszcze sobie tutaj tego dołożę. No ale mam dzisiaj golf. Stwierdziłam, że golf już założę, bo potem... Aaaa! Leciało. Bo potem będzie mi ciężko założyć na e, tapetę, rozumiecie, nie? Tak a propos, jakie jest wasze zdanie na temat e, zamknięcia sklepów, galerii? Ach, nie mam pojęcia. Ja nie wiem, czy po prostu wypowiadać się na ten temat, czy się nie wypowiadać na ten temat, szczerze. Zastanawiam się, co to jest tutaj, to co mi się pojawiło. Ugryzienie? Czy alergia? Bo ogólnie mocno swędzi. O, jak tak robię, to jest dobrze. Dobra. Jeżeli chodzi o pod, y, puder, no to bierzemy sobie Wibo. Oczy i na całą twarz.
Troszeczkę mnie drażni zapach tego y, pudru z Wibo. Nie wiem, on jest jakiś taki drażniący. Dobrze, twarz mamy już ujednoliconą, więc jest wszystko ok, ale to w ogóle mi się nie podoba. W ogóle. Ok, teraz będziemy robić nieszczęsne brwi. Dobrze, przechodzimy do brwi. Do brwi ja zawsze używam Golden Rose cienia. Już Wam o nim też już mówiłam kilka razy. Lecimy. Dobrze, brwi mamy już zrobione, w takim razie lecimy z mm, konturowaniem twarzy. Konturowaniem. To tak brzmi profesjonalnie. Hehe. Ok. Dobra, jeżeli chodzi o bronzer, to Beach Cruiser z Wibo. Delikatnie. Podkreślimy sobie tylko. O, miało być delikatnie. Jeżeli chodzi o róż, to użyję różu, którego bardzo dawno nie używałam i w sumie za dużo go nie używałam. Lovely O Blusher O, tak się chyba nazywa. Holograficzny róż do policzków. Teoretycznie nie potrzeba tutaj już um, rozświetlacza, ale że ja lubię. Muszę sobie przypomnieć, jak on w ogóle wygląda. Uuu, faktycznie. On ma taką złotą poświatę. Lubicie takie róże rozświetlające, czy nie? Ja tam lubię. Róż to jest taki jeden z moich ulubionych kosmetyków, tak jak już mówiłam wielokrotnie. One tak fajnie ożywiają twarz. Nie? I ostatni element, czyli rozświetlacz i przechodzimy do makijażu oczu. Makijaż oka dzisiejszy będzie łatwy, prosty i taki, który na co dzień po prostu ja noszę. Yy, wiem, że już takie coś było na kanale, ale dzisiaj jeszcze będzie strój. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, to Wet n Wild. Zobaczcie, ile go już zużyłam. Mój ulubiony, ale niestety nie mogę go nigdzie znaleźć stacjonarnie. Nie wiem, jak wy, ale ja uwielbiam ten Jezu, to jest tak miłe. Ja mogę tylko siedzieć, wiecie, i tak dokładać i dokładać. Uwielbiam rozświetlacze, uwielbiam. Okej, w takim razie przechodzimy już do oka. Dobrze, moi drodzy, powiekę mam już przygotowaną, zagruntowaną. Oczywiście korektor Collection Lasting Perfection numer dwa. Cień beżowy z paletki Huda Light, Nuda, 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 Huda Beauty Nude Light. Dzisiaj będę używać właśnie tej paletki oraz tej paletki też Huda Amethyst Obsession. Także te są dwie paletki, które będę dzisiaj używać. Którą wolę? Tą. <laughs> Dobra, moi drodzy. Lecimy z tym koksem i lecimy bardzo neutralnie, tak myślę, że polecimy sobie z um, tym. Dobrze, i teraz tak, w zewnętrzny kącik wezmę sobie ten. Spróbujemy. Zobaczymy, czy się dobrze będzie nakładać, czy niezbyt. No i dobrze, i teraz tak. Tak sobie myślę, że w sumie to nie będę tego psuć ciemniejszym cieniem tutaj w zewnętrznym kąciku, bo podejrzewam, że się nie uda, ale spróbuję sobie nałożyć ten. Zobaczymy. I ten sobie nałożę, słuchajcie, kochani, w zewnętrzny kącik. I połączę może sobie z tym.
Tu u góry. I te oko znowu mi nie wyszło. Zawsze. Dobra. Ok. Na środek powieki nałożę sobie, zaraz będę kombinować z tamtym, na środek powieki nałożę ten oto cień. Okej. Te oko zawsze mi nie wychodzi. No dobrze, powiedzmy, że udało mi się tam troszeczkę podratować sytuację z tym oczkiem, ale i tak nie jestem do końca zadowolona. No ale dobra, lecimy dalej. Lecimy z dolną powieczką i myślę sobie, że wezmę trochę tego cienia i trochę tego. Co wy na to? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Co do tych cieni, to te cienie rzeczywiście one się troszeczkę sypią. Dobra. Biorę ten pędzelek i wezmę sobie troszeczkę tego. Dobrze, ja wiem, teraz tak to dziwnie wygląda, nie? No i dobra, i myślę, że w zewnętrzny kącik damy ten cień. Myślę, że malowanie cieniami mogę zakończyć, bo potem będę kombinować i przekombinuję, jak to zwykle ja. E, jeszcze ewentualnie sobie troszeczkę tutaj rozetrę.
Ogólnie, słuchajcie, w święta Bożego Narodzenia szykujemy fajny filmik. Przynajmniej yy, <laughs> tak mi się wydaje, mam nadzieję, że będzie fajny. Dobra, tuszujemy rzęsy. Jeżeli chodzi o tusz, to słuchajcie, ostatnio się przekonałam do tego tuszu z Golden Rose Nude Look. Naprawdę mi się spodobał i muszę przyznać, że nawet lepiej mi się nie maluje niż e, tym moim ulubionym z Lovely czy, czy tam z Wibo. Tusz ma taką naturalną, fu, naturalną, e, <laughs> klasyczną taką szczoteczkę. I słuchajcie, ja zawsze zaczynam od tych dolnych. Chwilę czekam, aż wyschną. I zaraz będę malować górne. Okej, to w takim razie lecimy z, do, z górnymi rzęskami. Moimi mizernymi rzęsami, powinnam powiedzieć. Wiedziałam, ja wiedziałam, że po prostu się upaćkam. Dlatego też nie lubię robić brwi, ani malować rzęs yy, na wizji, powiedzmy, bo po prostu jest jeszcze większe prawdopodobieństwo, że sobie właśnie albo wsadzę szczoteczkę do oka, albo tak się ubrudzę, jak właśnie to zrobiłam przed chwilą. Jeszcze pomadka, nie? Dobrze. Oczyśćmy sobie jeszcze w razie czego. No i dobrze, słuchajcie, została nam ostatnia, został nam ostatni element, czyli pomadka do ust i użyję pomadki z Golden Rose, które tu już ma niestety wytarte mm, logo. Jest to odcień zero siedem, to jest taki różowy nudziak, matowa pomadka. Ok, jeżeli chodzi o makijaż, to makijaż jest skończony. Za chwilę do Was wracam ze strojem. Dobrze, kochani, słuchajcie, zmieniłam kompletnie koncepcję <laughs> swojego stroju. Zmieniłam jednak ten e, musztardowy golf na taki e, brudny, różowy, pudrowo-różowy. E, do tego dopasowałam e, spódniczkę z Wasyla, obcisłą, czarną, e, z ekoskórki. E, do tego stroju w sumie trochę natchnęła mnie moja koleżanka, bo powiedziała, że bardzo rzadko chodzę w sukienkach, spódniczkach i tak dalej. I faktycznie ma rację, chociaż do pracy raz, dwa razy w miesiącu jakąś tam kieckę ubiorę. Także to nie jest tak, wiecie, rozumiecie. Także tak oto wygląda mój strój na dzisiejszy dzień, na dzisiejsze popołudnie. Ubrałam grube, kryjące rajstopy, aczkolwiek wiem, że nie będą mi potrzebne buty, więc ubieram tylko i wyłącznie um, balerinki. No i tak oto się prezentuje cały mój strój. Włosy związałam, bo inaczej by mi się elektryzowały. Do tego mm, swetra. Tak to wygląda.